Dlaczego?
No on teraz już nie może tak szybko.
Dobra, dawaj, trzymaj teraz ty.
Dawaj!
Gonisz go!
No!
Szybciej! Uciekają nam!
Będzie Bartek szybciej!
15 pozycji!
Jedzie, jedzie! Szybciej, szybciej! Co, starczy czy nie?
Nie wiem. Sprawdzaj. Gdzie manometr?
Dobra, będzie, będzie! Puszczaj!
A!
Tylko nie urwij.
Tylko nie urwij.
Gdzie jest wentyl?
W popce.
Nie ma w pompce.
Teraz, teraz.
Ej, nie da się tego jakoś zakręcić.
Puść to.
Ej, nie da się.
<laughs> Ty kurwa!
Gdzie on poleciał?
Co ty, wyjebało go gdzieś w kosmos.
To oderwijcie od tamtej dętki.
No masa go wyjebało. No i przegraliśmy. Ma ktoś dętkę?
Ej, a może tu jest wykręcany wentylek. Kuba, ty masz dętkę?
Mam dętkę, mam.
Masz?
To dawaj, szybko!
O.
Czekaj.
Kolejny.
Wyjmuj, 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 tu jest.
Nagrywaj, daj jej! Czekaj, czekaj, zrobimy, ej, założymy koło.
Ej, dobra, nie Jaśka.